Nie mówimy o Brunie, nie, nie, nie. No, jeśli tu jeszcze jesteście, to my dziś pomówimy o Brunie, ale nie tylko. Pomówimy też o tym, co tam ciekawego kryje nasze magiczne ENCANTO i dlaczego ten film jest tak ważny. Zapraszam w magiczną, fabularną i psychologiczną podróż po ENCANTO. Nasze magiczne ENCANTO to opowieść o wielopokoleniowej rodzinie Madrigal. Tradycyjnie krótkie streszczenie fabuły. Tym razem przeczytam Wam je z Wikipedii, więc uwaga. Film opowiada o rodzinie Madrigal, mieszkającej w magicznym zakątku zwanym ENCANTO w górach Kolumbii. Jej członkowie w dzieciństwie zyskują niezwykłe zdolności, które w późniejszym czasie mają wykorzystywać, by, by pomagać innym. Lecz piętnastoletnia Mirabel nie otrzymała żadnego daru. Okazuje się jednak, że to właśnie ona musi ochronić rodzinę przed jej własnymi członkami. To opis w bardzo dużym skrócie, ja to wszystko będę rozwijać i zapowiada się nieco dłuższy odcinek, ale myślę, że ciekawy. Będzie też kilka zapowiedzi yy, odcinków, które pojawią się na moim kanale w przyszłości, bo pewne wątki z ENCANTO bardzo fajnie będą mi pasowały do opowiadania o serialach w serii Było Minęło, bo tam były dużo bardziej rozwinięte. Wracając do filmu. Pokusiłabym się o stwierdzenie, że jest to historia wielopokoleniowej rodziny w stylu Klanu czy M jak Miłość, z tym, że w formie filmu animowanego. Animacja trzy D w większości po prostu brzydka. Znaczy w tym przypadku, w przypadku Disney Pixar, tło jest przepiękne. W sensie wszystko, co się dzieje, oprócz postaci. Zapewne to jest kwestią gustu, więc nie będę się nad tym dłużej rozwodzić. Film jest w klimacie kolumbijskim. Mamy rodzinę, na której czele stoi kobieta, babcia, czyli typowy matriarchat. Mamy magię w nurcie tak zwanego realizmu magicznego, czyli magia jest tam jak powietrze, jest czymś absolutnie naturalnym, nikogo nie dziwi i tak dalej. Ciekawe jest to, że obok mamy katolicyzm. Mamy katolickiego księdza, mamy katolickie śluby. Ogólnie współistnienie magii i religii w tamtej kulturze jest ponoć normalne. U nas to się wydaje dziwne. Jak na musical Disneya przystało, całość ilustrują nam wspaniałe piosenki, które Uzewnętrzniają życie wewnętrzne bohaterów bardziej niż jakikolwiek dialog. Zachęcam Was do przesłuchania samej ścieżki dźwiękowej. Naprawdę złoto. W tym aspekcie wizualnym, znaczy w tym, w tej części, no powiedzmy filmowej, tak? Sądzę, że warto też podkreślić ogromną pracę twórców. Nie tylko tą wizualną, ale też scenariuszową. Mamy tu rodzinę, poszczególnych jej członków, z którymi mniej lub bardziej możemy się utożsamiać lub utożsamić kogoś nam bliskiego. To jest film do bólu ludzki, mimo że osadzony w magicznej rzeczywistości. O co w ogóle chodzi? Rodzina Madrigal zostaje obdarowana tajemniczą świecą, która niejako stwarza ich dom i wszystkich jej członków w dzieciństwie obdarza magicznymi mocami. Świeca pojawia się w życiu rodziny podczas wojny, w której ginie mąż Almy, czyli babci, i zostaje przez kolejne pokolenia. Rodzina Madrigal czuje się zobowiązana wobec życia, no, jakoś się odwdzięczyć za to, że mają gdzie mieszkać i swoje magiczne moce wykorzystuje do tego, żeby pomagać wszystkim dookoła. Magia jest silnie powiązana z ich osobowościami, można powiedzieć, że ze stanem ich rodziny. Bo kiedy rodzina zaczyna się dzielić, dom dosłownie zaczyna pękać. Można powiedzieć, że w tym filmie widzimy powolny rozpad rodziny i jej odbudowę. Najważniejszą w rodzie jest Alma, czyli babcia. Babcia naszej głównej bohaterki Mirabel. Alma nie ma magicznego daru, ale jest osobą odpowiedzialną za trzymanie tej rodziny w ryzach. Za to, by płomień świecy nie zgasnął. Kobieta panicznie boi się tego, że sytuacja sprzed lat może się powtórzyć, że znowu może stracić dom, że znowu może stracić swoich bliskich, tak jak lata temu straciła męża na wojnie. Przez traumę wojenną na pewno przejdziemy sobie bardziej, opowiadając o Power Rangers Mistyczna Moc. Tutaj tylko troszkę sobie y, powiemy, bo ta, ta wojna, ta trauma ukształtowała całe życie Almy i nie tylko Almy. Wpłynęła na jej dzieci, na jej wnuki, na całą rodzinę.
Głęboko upraszczając, mogę powiedzieć, że Alma jest niemal takim dyktatorem, który wymaga od swoich bliskich pracy na rzecz innych, absolutnie nie pozwala im na własne życie, na własne uczucia, ze strachu przed kolejnymi nieszczęściami. Poświęca nawet swojego syna, by tylko utrzymać świecę i Casitę. Mirabel swoją wnuczkę traktuje jak intruza, bo dziewczyna nie ma żadnej mocy, nie ma żadnego daru, a przypominam, że Alma też nie ma żadnego daru. Więc teoretycznie powinny być sobie najbliższe, a między nimi jest totalny mur, który dosłownie zaczyna pękać, bo dom zaczyna pękać. I obie dojrzewają do tego, jaka jest prawdziwa rola Mirabel. O tym będę mówiła później. Właściwie w tym filmie mamy dwójkę głównych bohaterów. Wspomnianą już Mirabel, która nie ma żadnego daru, i jej wujka, brata jej matki, Bruna. Bruna, który musiał opuścić swoją rodzinę, bo miał wizję. Znaczy jego darem, jego mocą były wizje. No i wypowiadał je na głos. Coś, co dla jego matki było najważniejsze, czyli, czyli te magiczne dary, pomaganie ludziom, dla Bruna stało się jakby biletem w jedną stronę z rodziny. Bo przecież to jest jego wina, że miał wizję, że na ślubie jego siostry będzie padać. No, logiczne, nie? Stał się jakąś absolutną czarną owcą w rodzinie. Wszyscy mówią, nie mówimy o Brunie. A Bruno nigdy tak naprawdę domu nie opuścił. Zamknął się ze szczurami w jakiejś kanciapie i cały czas tam był. I cały czas słyszał, jaki to jest najgorszy i nieważny. Jaką to zakałą rodziny jest. Ostatecznie nie słyszy nawet słowa przepraszam. Wszystko jest w porządku. Żałuję trochę, że ten wątek nie został rozwinięty bardziej, że bardziej nie skupiono się na Brunie i na jego uczuciach. Pierwszą, znaczy kolejną, <laughs> drugą, yy, główną bohaterką jest Mirabel. Czyli dziewczyna, o której wszyscy wiedzą, że nie ma żadnego daru. Ona pozornie jest z tym pogodzona. Podobnie jak Bruno jest pogodzony z tym, co go spotkało. Ona jest szczęśliwa, że ma rodzinę, nie? Że ma matkę, ojca, rodzeństwo, kuzynów, ciotki, babcie, a oni traktują ją jak powietrze, jak kogoś niewidzialnego, Nawet nie wołają jej do rodzinnego zdjęcia, nawet nie zauważają, że jej tam nie ma. Nie masz magicznego daru? To nie przeszkadzaj. A ona stara się nawiązać z nimi kontakt, utrzymywać relacje, szczególnie z babcią, tylko że to nie wychodzi. Tutaj na pewno na pochwałę zasługują y, rodzice Mirabel, którzy cały czas jej mówią, że jest wyjątkowa, dlatego że jest jaka jest. I to Mirabel bez magicznych mocy zostaje jakby wyznaczona przez los, przez magię do uratowania magii całej rodziny i do uratowania domu. By pokazać, że to nie magia jest najważniejsza. Najważniejsze w tej rodzinie są wzajemne relacje i to, że się wszyscy kochają, uzupełniają. To przede wszystkim Alma, babcia, musi to zrozumieć. Musi zrozumieć, że jej obsesyjne poczucie, yy, strach, że jej obsesyjny strach nie przynosi niczego dobrego. Że mimo jej kontroli to wszystko się rozpada w drobny mak. Każda rodzina ma chyba taką osobę, która próbuje wszystkich skleić, nie? Tak yy, utrzymywać te relacje, zapraszać. I w przypadku rodziny Madrigal jest to właśnie Mirabel. I to jest jej magiczna moc. I bardzo się ucieszyłam, że na koniec, idąc takim oklepanym schematem, ona nie dostała żadnej magii. Bo to ona jest magią. I dobrze, że taki morał nam wybrzmiał, że jesteśmy wyjątkowi, dlatego że jesteśmy ludźmi. To Mirabel staje się następczynią swojej babci. To ona prowokuje pozostałych członków rodziny do zmierzenia się z tym, co ta magia tak naprawdę dla nich znaczy i z jakim ciężarem się wiąże. Dzięki temu też widzą, że to, co przez lata robili, nigdy nie poszło na marne, bo kiedy ich dom się zawala, to nikt nie pstryka palcem i, magiczne, i magicznie go nie odbudowuje, tylko pojawia się cała wioska i wszyscy pomagają tym, od których zawsze mieli pomoc. I to jest piękny koniec tej historii. O rolach w rodzinie i toksycznych relacjach rodzicielskich będę Wam szerzej mówiła w odcinku o czarodziejach z Waverly Place, o oryginale, czyli w serii Było Minęło. Teraz tylko sobie Przelecimy na przykładzie Encanto. Każdy z nas w rodzinie odgrywa jakąś rolę. To się po prostu dzieje. Mamy tych niewidzialnych, tych idealnych, tych silnych, tych rozbawiających i tak dalej. Jak wspominałam, Alma, czyli seniorka rodu, nie ma żadnych mocy. Ma trójkę dzieci. Pepe, Bruna i Julietę. Bruno, jak już wspomnieliśmy, ma wizję. Pepa kontroluje pogodę, w sensie emocjonalnie, w sensie jej emocje <laughs> wpływają na pogodę, a Julieta potrafi leczyć jedzeniem. Julieta, czyli matka Mirabel. Kuzynka Dolores ma wybitny słuch i wszystko słyszy. Słyszała też Bruna przez całe życie, no ale nic nie mówiła, bo po co, prawda? Mamy Camilo, który potrafi się przemieniać, i mamy Antonia, który potrafi rozmawiać ze zwierzętami. Mamy też Izabelę, siostrę Mirabel, która zawsze musi być idealna. Tak jak idealna jest jej magia kwiatów, dywany z kwiatów i tak dalej. Piękne suknie, fryzury, no po prostu chodzący ideał. Oczywiście pod ogromną presją, bo Izabela wcale tego nie chce. I jak zaczyna się buntować, to znaczy jak Mirabel, która dowiedziawszy się od Bruna, że tylko ona, godząc się z siostrą, z którą relacje nie były najlepsze, może uratować dom, trochę tą Izabelę no buntuje i Izabela w końcu zaczyna mówić, co myśli, a raczej śpiewać, co myśli, wyczarowuje jakieś kaktusy <laughs> zamiast kwiatów i generalnie postanawia wreszcie być sobą, uwolnić się z tego gorsetu. Podobnie jak Luisa, czyli trzecia siostra z tego rodzeństwa, ona jest nadzwyczajnie silna. Przenosi domy, głazy, wszystko. A ludzie silni często zmagają się z depresją i to nawet pada w piosence. Mówi się czasem o tym, że depresja dopada tych, którzy za długo byli silni. I ona w końcu też z siebie ten ciężar zrzuca. Można zatem powiedzieć, że Nasze magiczne Encanto to film o odkrywaniu siebie i swojego miejsca w rodzinie. Film pokazujący siłę tej rodziny, wyjątkowość każdego człowieka, akceptację przeszłości, teraźniejszości, taką zgodę na budowanie wspólnej przyszłości. Akceptację i wybaczanie, bo myślę, że bez tego to nie miałoby sensu.
Wszyscy członkowie rodziny Madrigal musieli sobie wiele wybaczyć. Inni bardziej. Przede wszystkim musieli wybaczyć Almie, bo to ona jakby sterowała ich życiem przez cały czas. Ale bardzo dużo do wybaczenia miał Bruno. No i Mirabel. Tylko że <laughs> Mirabel była w tej rodzinie, a Bruno niestety nie. I tutaj mi zabrakło takiej szczerej rozmowy, jaka odbyła się między babcią a wnuczką. Zabrakło mi tego właśnie z Brunem. Choćby głupiego przepraszam, a nie o super jesteś, juhu, wszystko jest dobrze. No ale dobra. Nasze magiczne Encanto oceniam na pięć na pięć. Za fajne postacie, za wspaniałą muzykę. Polecam Wam ten film z całego serca. Zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, do zaobserwowania mnie na Instagramie, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. I do usłyszenia następnym razem.